Kanału tak zwaną krótką relację, shorta, ale nie wiem, czemu nie mam w ogóle takiej możliwości, mimo że sobie zaktualizowałam aplikację, więc może jeszcze po prostu nie jest to możliwe. No to w takim razie nagrywam po prostu na żywo krótki film z taką informacją dla Was. Mam nadzieję, że to już idzie w eter, bo widzę, że 0 osób jest, to może jeszcze chwilę poczekam. Nie wiem, jaki tu jest zasięg w sumie. Jestem, jak widzicie, na wsi. Niektórzy z Was, którzy teraz mają robione... Cześć, szczęściara. <laughs> Którzy mają robione czytania indywidualne, to mają je robione właśnie tutaj, bo ja teraz staram się tutaj pracować, bo mi tu bardzo dobrze. <laughs> Najchętniej to bym tu była codziennie, oczywiście nie zawsze się daje. Dobra, to ma być bardzo króciutki filmik, więc tylko Wam powiem, że jeżeli macie jakieś pytania do tego Q&A, o którym mówiłam w czytaniu na Nów Księżyca, to w komentarzach tutaj bardzo bym je prosiła. Ja je zbiorę i sobie na nie wszystkie, może nie na wszystkie, ale <laughs> no postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Może na niektóre nie będę znała odpowiedzi na przykład. Także zachęcam do zadawania pytań. Może się czegoś więcej sobie będziemy mogli dowiedzieć. Wiem, że ktoś chciał zobaczyć mojego psa. Ja jestem tutaj z jednym moim psem. Drugiego nie ma, bo on bardzo źle znosi podróż samochodem, więc nie chciałam, sama dzisiaj jechałam, więc nie chciałam go stresować, ale drugi jest. Kira! Kirusia! O, proszę bardzo. Przywitaj się. Tak, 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 tak. Tu ogon, ogon. <laughs> Ogon i kwiatki. To jest właśnie taki pies żywiołowy bardzo. Mhm, tak, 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 tak. Piękna jesteś. Mhm, dobrze. No, także do zobaczenia w Q&A. Tymczasem miejcie się dobrze, miejcie piękny dzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.